Cześć, siemano, witajcie z tej strony oczywiście Mati. Witam was bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień, ale z cienia. Pod drzewkiem sobie stoimy i co, witam was w kolejnym pięknym dniu. Yy, trochę późno zaczynam, bo dwunasta. Od rana, od rana wyjazdków pełno, a to po pijach byłem, bo szykujemy tam, wiecie, w garażu pod wylewkę. A to tu jechać, a to tam, a to zaraz tu brakuje czegoś, a to to, tata w międzyczasie poleruje samochód, więc też do miasta było trzeba skoczyć i tak dalej, a ja dzisiaj postanowiłem sobie, że biorę się w końcu za tego dziada. Mamy dzisiaj, który mamy? Czekajcie, już wam mówię, który mamy. dwudziestego dziewiątego czerwca. I co, patrząc po tym, że w tym roku wszystko gdzieś tam wcześniej, więc ja biorę się, w sensie może właśnie nie wcześniej, tylko yy, w sensie później się biorę za kombajn, bo w tamtym roku o tej porze to już kombajn stał gotowy, tylko yy, w dzyngel i yy, jazda kosić. Yy, teraz trochę późno, bo już gdzieś tam ludzie dzwonili, pytali, kiedy zaczynamy jęczmienie i tak dalej. Trochę tu roboty przy nim mam, yy, uszczelnić go przede wszystkim trzeba, ba najbardziej rozdzielacz. Yy, I trzeba zobaczyć, co z pompą. Yy, wymienić też filtry, olej i tak dalej. Wiadomo, tak jak przed, sezon, przed sezonem to się powinno zrobić. I co, może bez zbędnego gadania wrzucę sobie kamerę na głowę i wtedy pogadamy. No, a więc yy, tak. Bierzemy się za rozwiązywanie tutaj sznureczków, nie sznureczków i tak dalej. Yy, no i co, tak jak właśnie mówię, mm, wszystko, wszystko wcześniej, wszystko wcześniej, gdzieś te dwa tygodnie trzeba liczyć. Właśnie nawet wczoraj z sąsiadem rozmawiałem, to mówi, że w przyszłym tygodniu, mówi, to już jeśli to nie popada, tylko cały czas tak będzie, to te zboża chwila, moment dojdą. Yy, gdzieś tam wiadomo, te jęczmienie, czy tam rzepaki, to już tutaj idą w okolicy. Mm. Ja tam akurat jęczmienia u siebie nie mam, ale gdzieś tam ma to sąsiad tutaj bliski, a to gdzieś tam i ludzie już dzwonili. Gościu jeden to trochę się urwał z choinki, bo już z tydzień temu do mnie dzwonił. Czy mam kombajn gotowy? Mówi, bo już by można było kosić. No ta, człowieku, powiązane. Słupy marynarskie, jeszcze słońce w ryj świeci. I weź tu to porozwiązuj. Dobra, to trzeba, widzowie, użyć mocniejszego narzędzia. O, no i widzicie, tu jest właśnie zalane to wszystko. Yy, więc to mnie czeka, więc to mnie czeka właśnie do zrobienia. Yy, no i tak jak mówię, filtry, olej, no to takie podstawy przesmarować. Yy, trzeba podspawać tam delikatnie od spodu, yy, bo w tamtym sezonie w trakcie właśnie mi yy, dziurka się zrobiła i zboże się sypało, więc trzeba to ładnie obspawać. W sensie, bo ja to obspawałem w sezonie, no wiadomo, żeby poplonu nie siać.
E, aczkolwiek, no to wiecie, tak na szybko było spawane, można to delikatnie poprawić i zrobić to lepiej. No i dobra, teraz trzeba w parkour się pobawić, bo oczywiście pokrzywy wszędzie, a człowiek w krótkich portkach, to zaraz by się cały pokół. O kurwa. Zobaczcie widzowie, jaki ładny stawik. <laughs> No tak wszedłem tu przed chwilą i i, i, i yy, tak patrzę, że tu ładny stawik. Tu były takie dykty położone, żeby właśnie yy, ta woda się nie zbierała, ale widocznie dykty musiały się połamać i ściągnęło yy, i ściągnęło blandekę. Więc teraz wiaderko i jedziemy z tematem. <laughs> No i bizonik odkryty, blandeka się suszy. No to co? Trzeba palić dziada. Zobaczymy, co on nam powie. A kurwa, jakie nagrzane. Jebane. Uwaga, pierwsze odpalenie po zimie. Widzowie, to się nazywa zdrowy silnik. Gajta, trzeba zobaczyć, czy jaki kunolis tu nie wpadł. B H, B H P przede wszystkim. No. I ładnie sobie cyka. Zaraz z nim wyjadę tutaj z tych krzoków. I co? I działamy. Zero dymka, widzowie, zero dymka. No i jak widzicie, bizonek przestawiony. Pootwierane łosłony. I co? Myjeczka. Wypsikałem tutaj chemią ten cały pierdolnik. E, I gardziel i tak dalej. To, co było tu zalane. Najpierw to sobie umyję i dopiero będę dalej sobie działał. No i dobra, jako tako idzie to mycie. Nie wiem, czy zobaczycie, no w miarę jakoś to się domywa. Wiadomo, ten smar <laughs> sprzed kilku lat to ciężko, ale chemię mam dość mocną, więc jakoś to idzie. Ogólnie strój mam bardzo dobry do mycia chemią. Krótkie spodenki i brak koszulki. Także przepisy B H P oczywiście, widzowie, są zachowane.
Z każdej strony to ciężko te rurki będzie domyć, ale tak, żeby było widać, wiadomo, jak będzie jakiś wyciek czy coś. I tak jeszcze raz będzie umyty yy, po tym, po tych uszczelnieniach, żeby to miało jakiś sens oczywiście. I że, bo teraz to się pozalewa i tak od nowa, ale yy, jak go zrobię, wiadomo, że te, tutaj jeszcze pozalewam to olejem wszystko i tak dalej, więc później, więc później jeszcze raz, jak już wszystko będzie pouszczelniane, to się go umyje, żeby też ten kurz się tak nie czepiał tego wszystkiego. No wiadomo, bizon jak to bizon, najczęściej leci z Orbitrola i u mnie nie jest inaczej. A jak nie, to zaraz go jeszcze raz, dru jest, drugi raz go tą chemią, tą chemią potraktuję. O, tak samo. Ja ogólnie nie jestem zwolennikiem mycia maszyn, ale jak już, jak już trzeba, to trzeba i wyjścia nie ma. Ja tutaj mam paczuszkę, ej, którą wam chciałbym pokazać. Mm, oczywiście paczuszka ze sklepu Mizar, czyli standardzik, że tak powiem. Aha, miałem nóż w kieszeni. A, ja wiem, gdzie go nawet położyłem. Także dziękuję oczywiście firmie Mizar za podesłanie paczuszki, bo zamówiłem sobie parę rzeczy właśnie. Jak, jak i firmie ogólnie, tak i Patrykowi. Szczególne pozdrowienia i podziękowania. Ostatnio tak właśnie miałem chwilę czasu. Czekajcie, bo znowu ta kamera chyba jest jakoś krzywo. Miałem więcej czasu, więc sobie e, poprzeglądałem sklep, co tam, e, jakieś nowości i tak dalej, co mi jest potrzebne.
No i właśnie troszeczkę pozamawiałem. Także oczywiście jeśli potrzebujecie jakiejś części do swoich maszyn, zapraszam na, do, na, na stronę Mizar. Oczywiście z kodem Agromati macie trzy procent rabatu. No i co? Głównie mamy tutaj rzeczy do bizonka. To tak, mamy filtr olejowy, mamy filtr paliwowy jeden, paliwowy drugi. Nie wiem, co tutaj mamy. Tutaj mamy filtr yy, hydrauliki, czyli komplecik. Jedynie filtra powietrza nie zamawiałem, bo nie jest jeszcze taki zły, można wydmuchać. O, i tutaj, co my tutaj mamy? Nie wiem. O, zamówiłem sobie też karton, tak. <laughs> Kartonów pozamawiałem sobie najwięcej. Mm, o, w końcu y, postanowiłem, bo y, jak wiecie, z kluczami w warsztacie jest jak jest. Y, tu się weźmie, tam się weźmie, zaraz nie ma. Więc tak, zestawik śrubokrętów. Y, z próbówką nawet, o, bardzo fajnie. Bo niedługo też pewnie przeprowadzka ze stodoły do garażu, więc chcę powoli sobie ten y, asortyment gdzieś tam powiększać. I takie oto tutaj łapeczki, zestaw łyżek montażowych. Niby do opon, ale nieraz właśnie podwadzić coś yy, czy coś, to yy, przydaje się. Bo miałem takie kiedyś yy, i bardzo się przydawały. A no, teraz właśnie się zagubiły. Więc tak, i co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? A, mamy halogeniki, bo ogólnie e, właśnie teraz e, będę montował do bizonka. Zamówiłem sobie dwa takie ledziki. Nie wiem ile lumenów. sto dwadzieścia sześć watów. Nie wiem, zamówiłem takie, bo już wszystkie testowałem, tylko tych nie testowałem. Tutaj z tymi właśnie, z tym tym. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie świecić. Zamówiłem sobie dwie sztuki, żeby tutaj naprzód, ale dopiero potem sobie pomyślałem, że jeszcze, yy, że jeszcze jeden na rurę i jeden na tył, bo nieraz się przydaje. Yy, wiadomo, jak nieraz się można pogonić do nocy, to się goni do nocy. Yy, zestaw yy, tych podkładek miedzianych, yy, bo też tak jak tu, yy, czy do rozdzielacza, czy coś. Jedynie nie zamówiłem sobie o-ringów. Yy, co, tutaj mamy drugą lampę. O, mamy włączniczek do halogenów właśnie. I zestaw takich yy, najpotrzebniejszych kluczy, czyli sześć, siedem. O, taki. To są akurat podwójne, że z jednej strony mamy mniejszy, z drugiej większy. Ale co, bardzo yy, takie te najpotrzebniejsze po prostu, nie te, co najczęściej giną po prostu. Także co, dobra, ja was nie zanudzam i biorę się za robotę. O, witamy serdecznie w dalszej części vloga. Za sterami, a raczej na głowie u pana Adriana.
Witamy serdecznie. <laughs> Witamy, witamy i wozimy z wolna.
Jak widzicie, widzowie, dzisiaj akcja rozładunek w końcu siana do stodoły, bo nie było czasu.
Wreszcie się doczekało.
Wreszcie się doczekałem. E, miał, miał ustawiać Willik, ale podjęliśmy decyzję, że jednak e, Adrian ładowarką ustawi to szybciej i łatwiej będzie miał, bo jednak to jest przegubowiec e, niż sześćdziesiątką jeszcze bez wspomagania, to trochę by się znów nakręcił.
Czekaj, tam na górę raczej nie dam rady, no nie?
Dobra, już mówię.
Na cztery mówi, że nie będziemy pakować.
No i, i właśnie chwila przerwy w przygotowaniach. Kombajn musiał być, zostać wystawiony. Ej!
Co tam, panie? Ja sam w strachu.
<laughs>
Kurwa.
Andrzej!
Żebyśmy się nie zaklinowali.
<laughs>
I do przodu.
No. E, update, update kombajnu wam zrobię, nie wiem czy jeszcze dzisiaj, czy jutro dopiero. Bo a to sobie ledziki pomontowałem, a to to, a to tamto, ale to pogadamy jak będziemy przy kombajnie. Eee, no i, i co? Adriana oderwałem od sianokosów.
No, otóż to, mia miało być cięta lucerna, a jest wożenie.
Header jeszcze, header jeszcze z Adrianem wyciągnęliśmy. I co, teraz przynajmniej Szotanem w tej stodole to jest yy, dobrze manewrować.
Bo tak to i nawet na taki sprzęt byłoby dosyć ciasno.
Dokładnie.
Przesuń się, ty, Mariusz. Kurwa.
Z belkami się idzie przepychał.
Się rozpycha. O.
Także taki mieszany blok, akurat fajnie, żeby znowu nie było cały czas tylko przygotowania. Będziemy mieli trochę z kombajnu, trochę z wożenia siana. No ale to wozisz teraz, nie wiem, pojedyncze to wozimy, czy na przyczepy ładujesz?
Nie, tam już tam dwa razy tam.
Pojedyncze chyba, daleko nie jest, szkoda czasu.
Pojedź dokładnie, bo zanim to się załaduje i rozładuje, to same sobie przywiózł.
Tak. Dokładnie tak. Ale nie, ogólnie koloru nie straciło. W sensie no od góry wiadomo, nie, bo na deszczu stało.
Ale tam w palocie tam nic, nic tam mu nie jest.
Ale tak jak tutaj to jest... Tak jak... No, no. Nie. To oczywiście szybko trzeba było przejść do biegu i poładować.
He, he, he. No, ciekawe manewry. Nie powiem, że nie. Jak tam ci parę kostek przykryje, to nie moja wina.
Co?
Jak ci parę kostek przykryje, nie moja wina.
Dobrze. O.
Dobra. Byle teraz, jak to się mówi, wyciągnąć. I będzie dobrze, i się nie zaklinować.
Eee, wprawiony operator.
Co on to ładowarkę i pieniądze by wyciągnął.
Tak, dokładnie.
Dobra. Dzikie drifty po stodole.
A tam, tam jest łagodniejszy zjazd, no bo tam się jednak częściej, wiesz, korzysta z tego, a tutaj to header wyciągnąć, header wstawić, to tylko tyle.
No.
Ale akurat jak już wyciągnąłem, to za karcher się go wymyję. Ale tak samo jak bizona wymyłem przed, wiesz, uszczelnianiem, żeby się w tych smarach nie bawić, to od razu inaczej.
No.
Teraz jeszcze tam trochę pozalewałem go olejem. Jak wiadomo, to się tą rurkę odkrycia, to tą ta na koniec.
A, a, bo to jest dobra. Ta jest ta mokra.
Tak.
A tamta?
No, ona jest pierwsza na spaczenie.
A tamta?
Tak to jest git.
Jeszcze aby co, header podpiąć, olej wymienić.
Dokładnie. Filtry.
I można startować.
Można startować. To znaczy, nie wiem. Gościu się nie odzywał, no ale dzisiaj trochę tam opadało. To raczej, jeśli będzie koszenie, to dopiero bliżej weekendu.
Czy, a nie wiesz jak pogoda?
Co?
Nie wiesz jak pogodę nadają?
Nie wiem, nie wiem, szczerze nie wiem, nie patrzyłem. Dla mnie może być teraz przepadywać, bo i tak się z tym kombajnem tak na styk praktycznie.
Ale to teraz jest zimniej niż, niż właśnie jak pisaliśmy, że w maju, no nie?
No, dokładnie.
Teraz to tak... Fajnie. Woda leci. No.
To dzisiaj najdalsza trasa szofera.
Eee, dokładnie tak. Dalej jeszcze nie był. Dobra, tutaj położymy. Potem może tam jakoś wepniemy. Wszystko na styk. Dobrze, że opony wystają ponad felgę.
Bo tak to jak by nie był ten burdel tam ze środka posprzątany.
Ale to było też by ciężko było się wyłamać.
No. Ale powiem wam widzowie, jak ja ogólnie jestem odporny na zimno, bo na ciepło nie jestem tak odporny, jak jest za gorąco, to mi od razu szlak trafia. I naprawdę dla mnie musi być już poniżej piętnastu stopni, żebym założył drugie, długie spodnie, a dzisiaj cały dzień w długich spodniach.
A ja też. <laughs>
A to nie dla ciebie tej trzydzieści będzie.
Ta. Cześć!
Roń się tam.
<laughs> Roń się i do przodu.
Ale że Antek jeszcze nie przyszedł się przejechać?
O, a bo on tak właśnie ostatnio widziałem, że i ten w, mia w miarę podróżuje z tobą.
I ze mną jedzie. No.
Kurde, to, to na ten sezon, może na ten to nie, ale następny będziesz miał zastępcę kombajnistę.
Nie no, jeszcze wiesz.
Jeszcze z rok mówisz? Czy tam dwa?
Tak. No ale wczoraj, wczoraj. Ostatnio ci opowiadałem, co zrobił, jak właśnie podlewał ze mną ogórki.
Nie.
Stał Mauser na dwukółce, nie? Ja coś tam podszedłem, mówię, Antek, tylko nic tutaj nie ruszaj.
Mhm.
Tak go ten zawór ciekawił, człowieku podszedł, odkręcił zawór, ta woda pod ciśnieniem na niego, że on w momencie cały mokry.
Odkręcił. Woda się...
I wiesz, i zamiast odsunąć się, to on wstał i zaczął płakać.
Chłop, chłop może w szoku był.
O, chyba w szoku jest.
Kurde, już nie mamy z czego jej wyprostować. I tak ją usadzimy.
Matko kochana, kto to powyciąga?
No ja to ci powiem, że ja nie wiem.
Po...
Ty chcesz to ręcznie wyciągać?
<laughs> Nie, będę dzwonił co tydzień do ciebie, żebyś przyjechał.
Bo ci powiem, ciasno siedzi. Dobra.
Chyba jedynie linka, <laughs> gdzieś tam jazda.
<laughs> I może się uda. Kurde, jakie skocznie tutaj. Kto to zrobił? Ja to...
A woda, bo rynny nie ma.
Kolega woda.
No i, no i witam kolejnego pięknego dnia. Oczywiście z Bizonka, bo gdzie by indziej. No i co? Miało być szybko, sprawnie i dobrze. Nie jest ani szybko, ani dobrze, ani sprawnie. <laughs> Mianowicie mamy tutaj tego takiego pacjenta. No co, niestety chłodnica. Eee, chłodnica była zalana już tak gdzieś od dwóch dni wodą. I dopiero dzisiaj, ee, jak otworzyłem prawą osłonę, zobaczyłem, że coś jest niepokojąco za dużo yy, plam, w sensie plam, no było po prostu mokre. No i ta chłodnica tutaj od dołu, <clears throat> ona jakoś super nie wyglądała. Już była klejona, widać. Yy, ale no myśleliśmy, udzieli, łudziliśmy się, że no gdzieś tam nie było przecieków z niej, to będzie chodzić. No a zaczęła tak przeciekać, że stwierdziłem, że jest bez sensu klejenie jej jakoś na sztukę, bo później yy, ja ją pokleję na sztukę i kiedy, kiedy się zepsuje? No oczywiście, że yy, w, w sezonie, gdzie będzie największy zapierdziel, to wtedy obstawiam, żeby się rozkleiła drugi raz. No i co? Nie zdążyłem go ani umyć, ani nic. Dzisiaj od rana walczyłem. Później znowu y, wyjazd do miasta, y, Zarejestrowanie samochodu, to tamto, siamto, urzędowe sprawy. No ale co, jak dobrze wiecie, po tamtym roku dobrze, że mam znajomego, który ma yy, bizona, który stoi w krzakach, czyli taki dawca dla mnie. No i co, udało się, yy, udało się, załatwiłem sobie drugą chłodniczkę. Wygląda, wygląda bardzo dobrze, tu nawet od dołu nie jest jakoś bardzo skorodowana. Więc teraz co? Yy, samemu powiem wam, że to jest przekichane. Yy, wykręci, najpierw wykręciłem tą, tu mi poszło w miarę szybko, sprawnie. Tam jak pojechałem, a to śruby się ukręcały, a to to, a to tamto. Jeszcze z bizona zdjąć samemu tą chłodnicę, też przewalone, jeszcze w tych krzakach i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz co, też muszę jakoś zdjąć tą chłodnicę tu yy, z bizona i jakoś wrzucić tą nową. Jak to zrobię, nie wiem, ale co. Taka wstaweczka szybka, idę na kawę i biorę się do roboty. No i jak widzicie, bizonek już mruczy. Przyjechał Krzysiu, a Kamimik. No i co? Podejście do podczepienia headera. Tamte koło standardowo jest jebnięte, więc będzie ciężko, żeby przejść nad tym kołem. Czekaj, bo ja muszę tu przypomnieć sobie, co jest od czego. Podnosi to się? Podnosi to się?
Powoli. Zimny olej.
Albo pompa nie domaga.
Albo te. Nie, a olej w ogóle jest?
Ty no wymieniałem teraz. O, chyba za bardzo pod kątem.
Za duży kąt.
No.
Na spokojnie o przyczepę nie zobaczysz.
Sami wiecie, jak to się, widzowie, te pierwsze moje podczepianie headera skończyło dwa lata temu. No, aczkolwiek tłumaczę się tym, że to był mój pierwszy, pierwszy raz.
Pierwszy raz.
<laughs> Pierwszy, pierwsze razy bywają trudne po prostu, tak?
Ja to pierwszy raz.
Przejdzie nad kołem.
Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Powoli. Dawaj, dawaj, dawaj. Przejdzie na spokojnie, masz dwadzieścia centymetrów luzu.
Ta.
Dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze, dawaj, dawaj.
Wiesz, jak te sprzęgło w bizonie działa?
Dawaj. Opuść się ten, ten gardziel. Czekaj, do przodu. Do przodu. Możesz opuścić. Dobra, nie opuszczaj, już starczy. Dawaj. Dawaj jeszcze.
Ej, poczekaj, bo tam szybko jest.
A, no ta.
Teraz tak zauważyłem.
Faktycznie, bo ona tam była włożona, żeby nie zginęła.
O!
Wyciągniesz ją? Już?
Dawaj.
Da, dawaj. A jak header pierdolnie, to kto będzie odpowiadał?
No powoli! Jeszcze dalej. Dobra, do góry.
Czekaj, bo odjeżdża.
Do góry, no. Nie ruszaj, aby do góry, bo teraz do dziury ci pasuje.
No. Niby podnosi.
Daj mu gaz. No. Ty, czekaj. A od wózka odpięliśmy?
No poczekaj, to z wózkiem się podniesie.
No tak.
Nie no, widzowie, widzieliście za pierwszym razem. Klasa sama w sobie.
Kurwa, nie pasuje.
No, na koło nie patrzcie. Oj Boże, gdzie ja idę? O, ojejku.
Proszę pokazać ładne kółko, tak?
Ja już pokazywałem to. Nie ma czym się chwalić. <laughs> Takie koło może mieć każdy, tak? <laughs> Tak, czyli z tą pompą.
Zaskoczył, dobrze jest.
Dobra, czyli z tą pompą nadal coś jest nie tak.
A, to raczej.
Dzień kolejny. Jak widzicie, porządeczków trochę w stodole porobione. Tu jest, jakby mogę no, nazwać burdelem, bo tego nie może być na żniwa. Ale póki co jeszcze jest. Ale na spokojnie, jeszcze tam do żniw z tydzień to może się uda w tym czasie przenieść do garażu. I co? Yy, bizonek, bizonek kolejną, yy, kolejną usterkę pokazał, w sensie pokazał, było wiadome, ale łudziłem się, że, że to nie jest to, a mianowicie pompa. I dzisiaj mamy sobotę, na łeb na szyję gnałem trzydzieści kilometrów do Agromy, bo tylko tam dzisiaj mieli. No i co, na y, Google'ach było napisane, że jest otwarte do czternastej, okazało się, że było otwarte do dwunastej. I niestety dzisiaj już y, nie zrobię tej pompy. No trudno się mówi, w poniedziałek z rana muszę lecieć i, i to robić. Mm, na jutro i tak deszcze nadają, więc wątpię, żeby było jakieś koszenie, więc pewnie dopiero gdzieś koło wtorku. Jeśli to popada oczywiście, bo wiadomo jak to z tymi prognozami jest. Więc jeśli to nie popada, to w poniedziałek się ruszy, jeśli popada, to myślę, że gdzieś dopiero koło wtorku. Ale w tym vlogu już nie chcę was dłużej zanudzać cały czas tymi przygotowaniami, takimi update'ami i tak dalej. Chłodnica włożona, widzieliście wczoraj jeszcze podczepianie headera, mieliśmy mały problem z przyspieszaczem, bo drut za bardzo już ze staroci chyba i ze starości, nie ze staroci, ze starości i po prostu już taki giętki jest i jak się za mocno da, to ten drut się wygina. Wymieniliśmy to wczoraj na szybko jeszcze z Mimikiem.
Ale nic wam nie nagrywałem. Ale w końcu przydałoby wam się pokazać nowy nabytek, więc zapraszam ze mną. Obstawiam, że wielu z was spodziewało się, nie wiem, jakiejś maszyny, ciągnika czy coś w tym stylu, ale nie tym razem. Tym razem e, powiększyliśmy troszeczkę swoją hodowlę i tutaj ukazuje wam się taki piękny okaz. Zadobyliśmy konika. Zadobyliśmy konika. Jest to dwuletnia źróbka, zimnokrwista, pogrubiana. E, wiecie, taka nutka takiej niepewności zasiałem, że nowy nabytek, że to, ale no ja to jednak traktuję jako nowy nabytek, bo trochę jednak yy, mamony trzeba było na to wydać. Trafiła się okazja standardowo, jak to u mnie, u mnie nie ma nic zaplanowanego, trafia się okazja, to się jedzie i kupuje. Więc teraz mamy sześć osiołków i konika. Zobaczymy co dalej. Yy, jakby nie planowałem w ogóle zadobywać konia, ale że się trafiła właśnie taka, a nie inna okazja, to się go zakupiło. Zobaczymy, jeśli będzie gdzieś tam dobra cena, bo aktualnie to ceny na konie nie ma, ale na razie niech sobie będzie. Jest i tak, i tak się przy tym chodzi, i tak się to oprząta, więc, yy, więc już ten jeden konik mi różnicy nie robi. Ale powiem wam, że osiołki teraz są tak yy, pokorniutkie, jak z nią chodzą, bo na początku były rozdzielone, żeby wiadomo się dobrze zapoznały i tak dalej. Mm, ale teraz już chodzą sobie wszystkie razem i dobrze się dogadują. No, jak widzicie, ten jak stanie, to już o, no jednak osioł jak to osioł, nie? <laughs> No, ty też malutka chodź. E, nie chcesz iść, boisz się kamery. No dobrze. Także co widzowie, ja wam ślicznie dziękuję za tego vloga. Jeśli się spodobało, łapeczka w górę, subik z dzwonem i pozytywny komentarz. Słyszymy się już za tydzień i przede wszystkim najważniejsza kwestia, zapraszam widzowie na Instagrama, bo tam macie takie daily moje, co robię na co dzień. Potem wy wiadomo widzicie to dopiero w niedzielę na podsumowaniu we vlogu, taką tygodniówkę. Ale właśnie na Instagramie wiecie to na bieżąco. Także jeszcze raz dzięki wielkie, miłego dnia, na razie.